Półautomatyczna maszyna do zakręcania próżniowego azotu przyjmuje niezależną metodę uszczelniania i odkurzania cylindra próżniowego. Wartość podciśnienia próżniowego można regulować w zakresie od minus 0,02 do minus 0,07 megapaskali, można ją przepłukać azotem, a następnie wkręcić. Wszystkie działania uzupełnia system PLC, oszczędzając koszty pracy oraz poprawiając jakość i wydajność. Technologia próżniowego napełniania azotem jest szeroko stosowana w butelkach z mlekiem spożywczym w proszku, proszkiem białkowym, mielonym proszkiem pełnoziarnistym, innymi środkami do konserwacji żywności. Skutecznie zapewniając stabilność jakości konserwacji produktu. Ten sprzęt nadaje się do wszystkich rodzajów plastikowych butelek PET, jest idealnym wyposażeniem dla przedsiębiorstw spożywczych, przedsiębiorstw z mlekiem w proszku, farmaceutyków, kosmetyków i innych przedsiębiorstw.